Jak działa cup holder? Każdy wie. No po prostu dziura z ewentualnie jakimiś tam zatrzaskami, żeby napój się trzymał. Ale Niemcy, Niemcy kiedy stwierdzili, że będą robić swój cup holder, stwierdzili, że no nie może być taki jak amerykański. Musi być bardziej przemyślany, musi być technologiczny jak całe Niemcy. No i zobaczcie, co zrobili. Otóż tutaj mamy sobie Audi A sześć i mamy cup holder. I teraz zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, patrzcie, to nie jest tak, że tu się tylko dziura na napój otworzyła. Nie, nie, nie. Tutaj są raz, dwa ruchome elementy ze sprężyną, które nam się same składają, kiedy chowamy i same rozkładają, kiedy wysuwamy ten cup holder. A wszystko to po to, żeby idealnie trzymał się ten Deutschen kubek. To jest przewaga dzięki technice. Niemiecki cup holder, ja! Piękna sprawa.